Piękna złota rybka. Wzdręga na muchę. O, ryjek do góry, widzicie? Bardzo czerwona, krwiste płetwy. Cudowna rybka. Płoteczka. Proszę bardzo. Lodowe drzewko. Mariacka, Stary Gdańsk. Słynny na cały świat Amber, bursztyn gdański. Proszę, wystawione wszystko. Witam. Test nowego obiektywu 18 mm na ulicy Mariackiej. Tak do vloga. Teścik krótki. Stare miasto. Jest git. Nara.
Magia kina, jesteśmy nad wodą, mamy kwiecień, więc nie zostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na nareszcie film wędkarski z serii Urbanovicz Fishing Series. Oczywiście muszka na początek. Rekonesans. Jeszcze widzę, że mimo pogody pięknej, pierwsze dwa dni takie ciepłe, 18-20 stopni, zapowiadają jeszcze cieplej, także początek kwietnia, jak wspomniałem, ale woda jeszcze jest martwa. Jakiś jeden spławik widziałem, w sensie spław ryby, no i nic więcej, jakieś tam oczka też nie, pusto. Ale pomalutku, cierpliwie. Mam nadzieję, że ryby się zameldują i odpalamy wrotki, jedziemy z filmami, kontentem wędkarskim. Urbanovicz Fishing Series, Urbanovicz Fishing School. Wy wiecie co. Zapraszam na film. Pierwsze kasty muchowe w tym sezonie, w tym roku kalendarzowym. Jeszcze woda wygląda na martwą. Nie chcę się skupiać tutaj za długo na tym miejscu. Dosłownie parę rzutów i idziemy dalej. Tam mam podwójną muchę, czyli na dole jest nimfa na haczyku 12 z małą główką, a nie za ciężka i wolniejszy opad, i u góry top dropper, mokra mucha, taki palmerek mokry z czerwonym ogonkiem, taki Black Zulu troszeczkę taki w stylu tutaj na jazie, klenie czy bolenie nawet. Jest to skuteczne, ale tak jak mówię, nie będę tu długo spędzał, tracił czasu. Dosłownie parę rzutów i idziemy dalej. Trzeba za rybką pochodzić, jeśli w ogóle jakaś tutaj się obudziła i będzie aktywna. No jeszcze kilka dni, tygodni powinno ruszyć. Na rowerze będąc tutaj zobaczyłem jakiś spław ładny, czegoś dużego, ale nie wiem, czy to był leszcz, bo tarło jakieś. Wodę puścili tutaj tym kanałem, także nie wiem. No zobaczymy. Jesteście ze mną nad wodą. Tu ciekawa miejscóweczka. Widzicie? Obalone drzewo całe. Tam w okolicach można muszkę podać. Jak mówiłem, na dole nimfka niewielka. Taki średni opadzik i mokra u góry.
Połączone w systemie takim szkockim, ja to nazywam, czyli u góry jest dropper dowiązany do lidera głównego i do haczyka, do grotu mokrej muchy dowiązany 50 cm jakby przypon z nimfką. Zawsze to mogę sobie pozmieniać, zdjąć nimfę z dołu na mokrą, na dwie mokre, także jest dużo opcji. No nic, słuchajcie, na razie martwo, a pogoda wyśmienita jest, około 18 stopni. Flauta, delikatny wiaterek, no i słońca nie ma. Jest takie wszystko zamglone. Wręcz nawet ciemnawo. A godzina jest 13:35. No dzisiaj późno się wybrałem, nie wyrobiłem się wcześniej. Ale jestem nad wodą, jesteście tu ze mną. Oby rybki dopisały, żeby były na filmie jakieś piękne, najlepiej okazy. No zobaczymy. Dzisiaj taki rekonesansik. Pierwszy. Jutro zapowiadają wręcz upały, 24 stopnie w cieniu. A mamy początek kwietnia, więc może coś się ruszy w końcu. Sam jestem ciekaw, czy to już wszystko tu wystartuje, czy jeszcze zima w wodzie. Podszarpuję opad do dna i potem podnoszę przynętę. Oczywiście dryfująca mokra mucha operuje troszkę wyżej. Jakby coś było, to by już, podejrzewam, skusiło się. Trzeba być wędkarskim optymistą. To pomaga uprawiać ten sport lub rekreację. Kto jak woli. Dzisiaj obuwie sportowe, New Balance'ki, jak widzieliście. Świetnie się trzymają podłoże. Tu są takie skarbki i większość innych butów się ślizga. Te skubane po prostu się trzymają. Niesamowite. Jakby co, to polecam. Kultowe trójeczki, piąteczki, dziewiąteczki. To nie była reklama, jak coś. New Balance jeszcze mi nie płaci. <laughs> Taki żarcik. Sucharek. No dobra. Trzeba zmienić miejscówkę i cierpliwie jeszcze poszperać tu i ówdzie na tej miejscówce. Troszkę dalej. Chcę skorzystać z tych dwóch dni i nakręcić fajny odcinek w końcu po kilku miesiącach zapowiedzi. <laughs> No dobra. A tu na szybko jeszcze Wam pokażę ten zestaw. Póki się nic nie dzieje. O, z GoPro to tak słabo widać, ale później zbliżenia jeszcze nakręcę. Tu jest nimfka, ta dolna, dowiązana. Proszę. Chyba widać dobrze, nie? Złotogłówka, nie za duża, nie za ciężka, niklowy czarny hak. 50 cm dalej. To co Wam mówiłem, dowiązana mokra mucha. Taki palmerek. O, red tag. Czerwony ogonek. Hak też 12. O, coś tutaj widzę, chlupnęło. No widzicie, jak gadam to. No w każdym razie jest dowiązany do trzonka haka właśnie ten przypon z mokrą muchą. To jest ten skoczek, top dropper i nimfka. Taki zestaw, żyłka tutaj jest 0 chyba 14 albo 0,12, a lider 0,14. Z tego co pamiętam, około 3 metrów od linki muchowej. Taki zestaw. Kolejna miejscówka. Nie ma kontaktu. Niestety z rybką. Jeszcze ciut za wcześnie. No tak to jest co sezon, nie? Zanim ta woda ożyje, rybska się ruszą. Ale to już mówię, dni policzone, nie? Jak to wszystko zacznie tutaj szaleć w tej wodzie. Jakieś uklejki widzę, błyskają czasami. Słońce teraz się pojawiło i prześwietla troszkę wodę. Nie jest tak źle. Myślałem, że jest taka kawa z mlekiem, trącona woda zupełnie, ale myliłem się. <clears throat> W słońcu jednak troszkę ta woda ma przeźroczystość. Jest prześwietlana. Ale nie zmienia to faktu, że na razie brak kontaktu z rybką. Patrzcie, jaka piękna rybka. Słuchajcie, na wypatrzonego jest ławiczka tutaj. Ale jakie tutaj, o Boże, jakie ona jest chyba tutaj poraniona. Płoteczka jaka piękna, malusieńka. Na nimfkę. No, pierwsze kotki za płotki, jaki drobiażdżek, może 10 cm, 11 do wody. A, poszła. Maleństwo.
Ale zabawa się szykuje. Na razie drobiazg. Rybki zawodnicze tak zwane. Trochę prześwietliła się woda i jednak życie widać. Ławiczki są białorybu. Normalnie krótka nimfa, nie? Z brzegu. Aj, a to był kamień. Aj, szkoda, myślę, że coś większego. Przy samym brzegu to się dzieje wszystko. No. Troszkę promieni słonecznych. Od razu coś się rusza. Ha, a to ci heca. Jest i większa. Proszę bardzo. I to jest wzdręga, słuchajcie. To jest wzdręga. Pierwsza moja wzdręga na muchę. Tutaj, tak. Zobaczcie, jakie płetwy czerwone. Zobaczcie, na tą muszkę wzięła. Piękna wzdręga. Zobaczcie, jaka ładna. Piękna złota rybka. Wzdręga na muchę. O, ryjek do góry, widzicie? Bardzo czerwona, krwiste płetwy. Cudowna rybka. Wypuszczamy. <laughs> Jest, zaczyna się dziać. O, tak. Poszła. Ręka rybką śmierdzi, więc fajnie. Godzina po 15. Wodę puścili, jak widzicie. No, ruszyła i to. I ta rybka też się, widzę, ruszyła. Białorób, te wzdręgi. Takie ławiczki widziałem, no upatrzonego widzieliście wzdręgę. Reszta się spłoszyła, ale zabawa się zaczyna. No, wodę puścili, może coś tutaj też się oderwie od dna i teraz normalnie woda, płynąca rzeka piękna się zrobiła. O, zobaczmy tutaj tę rynienkę na blisko. O, krótki sznurek. Tu jest około 1,5 metra od razu. Woda płynie normalnie, się zrobiła, nizinna rzeka. Grubo. Mokra mucha u góry, nimfka na dole. Ha, kto wie. Zabawa pierwsza klasa. Jeszcze tam pójdziemy, o. Zwalone drzewo, tam jeszcze. Za tą szykaną. <laughs> Dłuższy sznur. Teraz przy burcie. Widziałem jakieś klenicho wcześniej. Wszystko to się chowa i wzdłuż trzciny puszczamy, nie? O. Widzicie.
No, pięknie pływa. Sznur pływający DT klasy piątki, Cortland. Dobry. Polecam. Do nabycia pewnie w TAIMEN. O tak. A jakby teraz coś sru drapnęło, to by był ubaw. Fantastycznie, no ale jeszcze trzeba poczekać chyba troszkę. Wszystko ładnie spływa z prądem. Tu troszkę można prowokacji użyć. No ale warunki się robią coraz bardziej interesujące. Wykorzystajmy to więc. Pod burtę przeciwległą. Nic. A i teraz jakiś kontakcik piękny. To by było coś, no ale spokojniej, przyjdzie na to czas. Trzeba próbować. Cały sznur wysnuty praktycznie pięknie. To jest sznur DT, czyli obustronny, można zmienić strony, nie ma głowicy z jednej strony, także trochę ciężej się rzuca, ale przy już wprawie leci po prostu do suchej muszki, mokrej. No głównie do suchej to jest po prostu petarda. Ale do nimfki też spoko. No nic. Idziemy tam jeszcze troszkę, podejdziemy. Tu ma fajne rzeczy TAIMEN, ale to Wam pokażę przy okazji jeszcze. Pudełka muchowe. Nie zmieniałem muszek, ale Wam coś muszę pokazać. Tu. Tu wzdłuż tej rynny, tutaj przy burcie, pod nogami. Kursuje ubot taki, kurde, grzbiet, nie wiem, 60-70 centów. Lekko. I nie wiem, wyglądało mi to na brzanę normalnie z góry. Kleń może duży, nie wiem, nawet boleń. Jaś, no nie wiem, dzisiaj, zobaczcie, zachód słońca piękny. Może się uda jeszcze dzisiaj kilka rzutów tutaj wzdłuż tych trzcin, wzdłuż burty i po przeciwnej stronie podać te muszki. I na upatrzonego, no jak nie, to będzie jeszcze poprawka i dogrywka.
Płoteczka. Proszę bardzo. Jest piękna płotka na nimfkę. O. Zobaczcie. Nimfka i płoteczka. Piękna rybka. Wypuszczamy ją oczywiście. Lub. O, poszła. Cudnie. Ale gonitwa, no jest, kurwa. Jest zabawa w ciuciu babkę. Klasycznie. Aj, było wyjście, było wyjście. Małe rybki na razie. Ale sportowo fenomenalna zabawa. Widziałem. Chyba to był boleń albo kleń. Taki bocik ładny. A raczej ubocik. Taki 60. 60. Piękny, piękny wymiar, ale no, bardzo ciężko się dobrać. One przepływają tyle. I pod drzewo zwalone. Zapodajemy muchę. Sama drobnica. Nic większego, naupatrzonego. Nieosiągalne na razie. Wszystko po krzakach się kurna chowa. Tak jest, 2-3 dni powinny być. 24 stopnie w cieniu. Jak zapowiadali, tak jest. Ale nic większego nie ma. Jeszcze będę próbował oczywiście. Idealnie pod zwalone drzewo. No i widzicie, nawet w takich miejscach. O, jeszcze ciut za wcześnie, ale jestem optymistą. Będą Państwo zadowoleni. Woda się uspokoiła, już przestała płynąć. Takie cofki są. No zawsze tutaj ciągnie troszkę przy dnie. A jakieś ukleje, cholera wie co. Zawsze ta woda się rusza, tak? Kanał przepływowy, więc nie dziwota. Może coś z powierzchni zbierze.
Ja powoli już będę się zbierał. Czas nagli, jest 15, po 15. Napięty trochę grafik, także muszę się zbierać już. Myślałem, że jeszcze coś dołowię, ale nic się takiego nie wydarzyło. No, próbowałem wszędzie. W te i we w te chodziłem, ale bez <laughs> większych rewelacji. Jakieś tam płoteczki jeszcze były i właśnie jakaś drobniczka taka, nie wiem, czy ukleję, czy jakiś drobiazg. Ale tego nie filmowałem nawet. Tak czy owak, no piękna pogoda. Pierwszy dzień dzisiaj taki grubo, powyżej 20 stopni, 24 chyba. I trzeba po prostu cierpliwie czekać, aż to się wszystko rozkręci. Taka moja konkluzja, ale więcej chyba powiem w epilogu, na który powolutku wszystkich zapraszam. Moi kochani internauci, epilog dość krótki. No, było jak było. Liczyłem na więcej tradycyjnie. Ważne, że no, kilka ładnych godzin spędziłem nad wodą. Pogoda dopisała przepięknie. Jutro ma być już ochłodzenie, że wykorzystałem to. Kontakt taki z rybką był. Płoteczki, kilka nie filmowałem. Wzdręga się pojawiła, jakieś tam drobiazgi jeszcze. Tego też nie filmowałem. No, liczyłem na jakiś okaz, bo widziałem parkę pięknych ubotów. Nie wiem, czy to były klenie, czy to były bolenie. Biegałem, zanim one pływały wzdłuż burty, 100 metrów w tą, 100 metrów z powrotem. Biegałem normalnie w kotka i myszkę bawiliśmy się, ale przegrałem dzisiejszą tę grę. No bo para się goniła i figle im w głowie były, nie jedzenie i żerowanie, także trzeba jeszcze cierpliwie poczekać. I obiecuję, że bardzo niedługo tutaj wrócę i myślę, że już te większe rybki się ujawnią, bo wszystko jest przy dnie. Ja nimfką obławiałem wszystko oczywiście, ale albo w trzcinach pochowane, albo jeszcze ukryte, także dopiero to się wszystko rozkręca. Ale no, przemiło było znów z kamerami i z muchóweczką być nad wodą. Nowy odcinek Urbanovicz Fishing Jest. No i myślę, że teraz będą już częściej. Ja wiem, że zawsze tak mówię, ale no tak to jest. No, przede wszystkim praca i obowiązki i dużo spraw na głowie, kalendarze, także no, będę robił, co będę mógł, ile będę mógł, aby dogodzić tutaj wszystkim czekającym na content wędkarski na kanale. Teraz plany chyba jeszcze muszka tutaj, potem spławik, bo Boże, już tak się stęskniłem za spławikiem. Muszę sobie potrenować troszkę bacik i jakiś może boloneczkę, zobacz, albo maczówkę. No i potem czekam na sprzęt od TAIMEN, takiego głębszego brodzenia i śmigamy na pstrągi i lipienie, na odcinki górskie. To będzie świetny odcinek, przygotowuję się też do niego. No, także no, nic nie pozostaje mi innego, jak zaprosić Was wszystkich do śledzenia kanału, bo na pewno będą już niedługo kolejne odcinki wędkarskie. Może jeszcze Urbanovicz Fishing School, jakiś węzeł pokażę, napiszcie, co mógłbym Wam pokazać. No i muszę kręcić muszki, bo imadło też nówka sztuka czeka przeze mnie update'owane, także też jest co pokazywać. No tylko czas. Mam nadzieję i trzymajcie kciuki, żebym go znalazł więcej i na pewno ruszamy z wędkarstwem na tym kanale. Zapraszam jeszcze raz do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki za obejrzenie tego filmu, no już wiosennego, kwiecień. No taki przekrój mieliście kilku miesięcy. No ale dobra, ruszamy z wędkarstwem. Subskrybujcie kanał, kto jeszcze tego nie zrobił. Komentujcie, bo to też usprawnia widoczność moich filmów i kanału. No i dawajcie kciuki. No i do zobaczenia. A gdzie? I jaką metodę? Zobaczymy. Zapraszam serdecznie jeszcze raz. Miłego dzionka. Ja zmykam. Do zobaczenia, usłyszenia. Pa, pa, cześć.